To jest taka fajna forma spędzania wolnego czasu albo nawet wolnych wieczorów. Jedni oglądają mecz, drudzy piją piwo na ławce, a trzeci przyjeżdżają i spotykają się w garażu, który jest wypełniony narzędziami, samochodami. Tacy troszkę szybcy i wściekli obecnych czasów.
Chyba teraz się przesiądę.
J D M to jest Japan Domestic Market. E, samochody japońskie, części do samochodów japońskich, japońska kultura. Mm, I fakt faktem dla nas Japonia jest bardzo egzotyczna, ponieważ e, tam wszystko wygląda inaczej. Pewna kultura wymusza też pewne obyczaje, ich street racing, ich podejście do pewnych spraw, ich honorowość, całe, cała otoczka jakuzy na przykład, wszystkie wyścigi w górach, toge, czy też specyfikacja japońskich samochodów pozwala na to, że w pewien sposób można odkryć motoryzację. Samochód bardzo się słucha, jest precyzyjny, jest naprawdę świetnie wyważony. Faktycznie siedzimy na podłodze i wrażenie jest rewelacyjne spójności z samochodem.
Poprzez niewielkie modyfikacje możemy osiągnąć bardzo wiele. Ten charakterystyczny dźwięk, a jednocześnie niski środek ciężkości, bardzo poprawne zawieszenie powoduje to, że nagle człowiek mówi: wow, jestem fanem J D M. I co z tego, że te plastiki są tragiczne, co z tego, że mm, wyciszenia nie ma i co z tego, że auto ma mały bagażnik, nagle się okazuje, że to małe, poczciwe autko staje się naszym najlepszym przyjacielem i pozwala nam mm, posiadać ogromną radość z jazdy. Tak jak trochę było średniowiecze, ludzie spotykali się przy studni, ale byli też rycerze i każdy rycerz musiał mieć swój miecz. I tak też w tym przypadku każdy z nas musi mieć taki samochód. Także po tym też się rozpoznaje człowieka w środowisku. Kiedy jeździłem Cordobą, tak naprawdę nikt na mnie nie zwrócił uwagi. A jak kupiłem S trzynaście, to nagle jakbym posiadał w ręce świętego Grala i, i ludzie zaczęli mnie postrzegać inaczej i myślę, Jezus, ale magia samochodu i budowania w pewien sposób wizerunku, bo masz rzeczy fajne, które są uznawane za kultowe, mm, mimo tego, że one nie kosztują dużo, chociaż dużo to pojęcie względne, to nagle się okazuje, że każdy mówi: wow, ty to auto masz i ty je naprawiasz i ty przy nim robisz, ale je masz i jest to w pewien sposób twoja wizytówka. Szczerze, moim pierwszym samochodem był Seat Leon F R. sto koni mechanicznych, krótka skrzynia biegów, białe zegary. To było bardzo ważne dla młodego człowieka, ale gdzieś tam podróżowałem, szukając swojego świata motoryzacji. No i tak padło na S trzynaście, którą, na którą bardzo długo zbierałem, którą kupiłem za siedem tysięcy złotych, ale z perspektywy młodego człowieka w tamtych czasach odłożenie siedem tysięcy złotych to było dla mnie duże wyzwanie. Ja zarabiałem grosze i to tak naprawdę pracowałem tyle, ile się dało, łącznie z weekendami, gdzie dalsza część rodziny mówiła: Jezus, Adam, po co ty tyle pracujesz? A to każdy grosik po to, żeby, żeby na to wymarzone auto uzbierać. No i postanowiłem raz kozie śmierć. Tam przerywał silnik, było wiele problemów, była dziura w podłodze, ale jak to z miłością jest, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zanabyć taki wóz. Skutkiem czego brakiem doświadczenia w eksploatacji posiadania takiego samochodu po półtora miesiąca padł mi silnik. S trzynaście po dwóch latach przestała być samochodem fabrycznym, już nie miała wnętrza, już nie miała wielu takich aspektów komfortu, tylko po to, żeby być jak najszybszym w zakręcie i udowadniać wszystkim, jakie to mamy sportowy samochód.
Poprzez pokazy driftu, poprzez zawody driftingowe, poprzez treningi driftu i wszystko, co driftem było takim skażonym w pozytywny sposób. I strasznie mnie to cieszyło i to budowało, tak, chcę być prodrifterem, chcę mieć sponsorów, chcę być gwiazdą w jakiś tam sposób, chcę z tego żyć. I wydawało mi się, że na ówczesne czasy, że to będzie najlepsza droga do tego, żeby zapewnić sobie rozpoznawalność, jak i również dostatne życie w fajnym klimacie, czyli w klimacie samochodów sportowych, gdzie, gdzie faktycznie dobrze się zarabia na prezentacji, czy też byciu sponsorowanym zawodnikiem. Ale niestety, jak to w życiu różnie bywa, jak już zobaczyłem, jak to wszystko od środka wygląda, to jest taka firma, która nie prosperuje w żaden sposób, ciągle się tam wrzuca i wrzuca i robi się milion innych zadań tylko po to, żeby wrzucać do tego środka, a niestety bardzo mało wychodziło w drugą stronę. I to spowodowało, że z moją obecną żoną, a wtedy dziewczyną stwierdziliśmy, że kurde, to nie ma sensu. Człowiek pracuje od poniedziałku do piątku, w weekendy są eventy, tyramy jak jasna cholera. Człowiek się tylko modli o to, kiedy weekend będzie wolny, żeby odpocząć, bo jeszcze trzeba naprawić samochód, jeszcze do tego studia, praca. No, nie chcę powiedzieć, że krew się z oczu lała, ale prawie, że coś takiego. I już człowiek zamiast się z tego cieszyć, to wpada w taki krąg już frustracji, irytacji mm, i zaczyna go to zwyczajnie męczyć. Mnie bardziej zabolało, że wydaję pieniądze i wtedy te dwa wyjazdy, jasne, przyniosły troszkę radości, ale to nie była ta radość co kiedyś. I wydałem, jak sobie policzyłem, trzy tysiące złotych na to, żeby się powkurzać, bo były kilk- powstało kilka awarii mechanicznych, technicznych, na to, żeby później, jasne, uczyć się wyciągać konsekwencje, ale nie, bo, nie było takiego surowego fanu, który był na początku, że myśmy jechali, wrzucaliśmy jakieś opony dosłownie z wulkanizacji ze śmietnika założone i jechaliśmy się ślizgać tymi samochodami, bo to kosztowało nas grosze. Wtedy wjazd na Grzybów kosztował pięćdziesiąt złotych. Moim marzeniem wtedy było posiadanie samochodu na co dzień, który jednocześnie będzie też fajnym autem i pozwoli na to, żeby od czasu do czasu uwolnić wodze fantazji i pojechać gdzieś na jakiś trening. No i strasznie nam się marzyło S piętnaście, strasznie. Tak naprawdę, o Jezus, miałem polubione wszystkie profile z S piętnaście, jak tylko coś się pokazywało, to wzdychałem jak nastolatek do plakatu. I sytuacja całkowicie przypadkowa, bo kumplowi przyjechała taka. No i tak się podziało, że dwa miesiące później ją kupiliśmy. Znaczy kupiłem w sumie ja. No.
W każdym razie przez przejście tego całego performance'u już później chcieliśmy mieć takie klasyczne auto, które, które będzie fajne na co dzień, ale które też nie będzie, jego użytkowość nie będzie męcząca. Wtedy też sobie obiecałem, że nigdy w życiu nie wybebeszę swojego samochodu, którym będę jeździć na co dzień, bo to jest katastrofa. Dlatego też S piętnaście ma fabryczne wnętrze, dlatego też S piętnaście ma fabryczne zewnętrzne zderzaki i tak naprawdę ma zwiększone hamulce, zmienione zawieszenie, nagwintowane, trochę regulowanych wahaczy, jest mm, zmieniona pod kątem performance'u właściwości jezdnych niż jakiejś absurdalnej zmiany charakterystyki mocy, żeby, nie wiem, z niej budować czterysta czy pięćset koni. Jasne, da się, tylko te czterysta pięćset koni będzie w tym zakresie u góry, a nie w całym dolnym zakresie, więc co z tego, że ja będę mógł powiedzieć, a chłopaki, mam pięćset koni tuż przed odcinką, a tak naprawdę dostępność tej mocy i momentu będzie mała. Jak powiedzmy tych koni mam trzysta, ale one są dostępne o wiele większym zakresie. Mama mnie uczyła, żeby podchodzić do samochodów jak do osoby. Mama zawsze głaskała kierownicę samochodu, mama zawsze dbała o samochód i, e, i zawsze mówiła, że nawet auto ma uczucia. Człowiek się przyzwyczaja do, do pewnych rzeczy i traktuje ich z czasem jako członków rodziny. I miałem taki jeden kryzys, kiedy sprzedawaliśmy Nissana Micrę. I to autko, które miało być tylko na chwilę, a było z nami osiem lat. Mało paliło, było ekonomiczne, potrafiło przewieźć silnik, skrzynię biegów, ileś tam kół, opon i wszystko, co było ważne na tamte czasy. Ale jak sobie uświadomiłem, że kurczę, muszę sprzedać Micrę, z którą było tyle wspomnień i tyle misji niemożliwych do realizacji, to wtedy mi się chciało płakać, nie? I to powodowało, powodowało u mnie taki smutek. Do sprzedaży S trzynaście już podszedłem bardzo na chłodno i, i powiedziałem, że pewien rozdział w życiu trzeba zamknąć. Tak więc byłem na to wiele bardziej nastawiony i nie towarzyszyły mi takie emocje. Jeśli chodzi o Sylwię, to to jest, kurczę, w pewien sposób osoba z jednej strony, o której marzysz, ale jak przychodzi co do czego, to stwierdzasz, że jest niepotrzebna. No bo można kupić auto z większym bagażnikiem, bardziej pojemne, które mniej zużywa paliwa, a z drugiej strony to jest, to jest, to jest takie coś, co powoduje radość u ciebie, co powoduje fun, co powoduje też budowanie jakiegoś wizerunku. Wtedy, kiedy potrzebujesz, jest spokojna, cicha i przewiezie cię z punktu A do B, a wtedy, kiedy też potrzebujesz, jest demoniczna, hardkorowa, bardzo energiczna i trzeba nad nią czuwać rękami i nogami, bo inaczej wrzuci cię do rowu albo owinie o jakieś drzewo. Także to jest auto pełne, pełne skrajności.
Czy Silvia odzwierciedla mnie w jakiś sposób? Na pewno tak. Ja pochodzę z bardzo impulsywnej rodziny, takiej energicznej, gdzie czasem to jest zbyt duża energia, nad którą trzeba panować, a czasem to jest taki spokój, chill out. Także no coś w tym może być. Wtedy, kiedy jedziemy A do B i wykonujemy swoje działanie, wtedy wykonujemy swoje działania. Ale jeśli yy, nosi nas wodza fantazji, to chcemy być twórcami, którzy mogą się zrealizować. Nikt w żaden sposób nie chce być w jakiś sposób blokowany zewnętrznie, a to auto jest takie, że jeśli potrzebujemy coś wykonać, pewne działania, to je wykonujemy, czyli jeśli jedziemy do sklepu na zakupy, to jedziemy do sklepu na zakupy i każdego ronda nie pokonujemy bokiem, bo później z powrotem z tymi zakupami to jest wszystko już razem zmieszane. A jeśli tworzymy coś i mamy się wykazać, na przykład tak jak w pracy, to możemy się wykazać. W tym przypadku jest to troszkę większa moc niż, niż przeciętnego samochodu, rozłożenie masy, sztywność nadwozia i tak też w życiu no, staramy się działać, czyli w pracy dajemy z siebie wszystko, ale wtedy, kiedy chcemy odpocząć, odpoczywamy. Coś, coś w tym kierunku. Kurczę, no trzeba się cieszyć i, i moja rodzina też to rozumie, że wszyscy na to pracujemy po to, żeby jakieś te kwiatuszki sobie pozrywać. W tym przypadku takim kwiatuszkiem jest właśnie Nissan Silvia. Wiele osób mnie pyta, czy realizować to marzenie. To marzenie jest często obarczone dodatkowymi aspektami, których nie widać, czyli tak zwanym ciężarem. Auto, które się psuje, auto, którego, które ma wiele problemów, które czasem, często te problemy nie są do rozwiązania. Ciężkie do rozwiązania i których diagnostyka czy też znalezienie przyczyny zajmuje bardzo dużo czasu, ale w drugą stronę kurczę, te auta mają magię w sobie, te auta mają ten faktor X, który cię przyciąga i który nie tylko pozwala na to, żeby się poruszać z A do B, ale również to robić naprawdę w fajnym i ciekawym stylu. Ale nie stylu, nie chodzi mi o wygląd, tylko o to, jaki, jaki fun daje to auto. Jak psika z blow-offa, jak turbo pompuje ten charakterystyczny świst. Tak więc jest wiele, wiele aspektów, które dodają radości. Niestety te auta są stare i się psują, ale zawsze to jest coś za coś. Takich aut będzie tylko znikać. Niestety ich cena rośnie. I to jest fajna ścieżka, która też uczy w pewien sposób pokory, uczy mechaniki, uczy sobie samemu radzić z pewnymi problemami. I fakt, nie jest to łatwa ścieżka, ale jeśli ktoś marzy o takim samochodzie, to myślę, że marzenia warto realizować.
Ale czasem też e, trzeba się zastanowić, czy pewnym marzeniem się nie przytłoczymy, nie? Najgorzej, co można zrobić moim osobistym zdaniem, chociaż sam to popełniłem, ale już pracując jako dorosły człowiek, to mm, zakredytować się na tego typu stare, używane auto, które się będzie psuło. Jeśli nie mamy pewnej pracy albo pewnego zabezpieczenia, to ubieranie się w stare auto, które się psuje, a my nie mamy możliwości technicznych, żeby go naprawić, to to jest czasem kosmos i, i, i gwóźdź do trumny. A z drugiej strony marzenia trzeba spełniać, bo S trzynaście tak zmieniła moje życie, że e, to się w głowie nie mieści. Dzięki S trzynaście dostałem pracę, bo wow, jeździsz takim autem, to na pewno znasz się na motoryzacji, jesteś gościem, który, który to kocha. Budujesz też w jakiś sposób wizytówkę. Jasne, jedni będą cię kochać, a ci, którzy nie spełnili tego marzenia, mogą cię nienawidzić i będą ci w życiu utrudniać. Tak też mi się zdarzyło, gdzie póki nie przyjeżdżałem, kiedy przyjeżdżałem mikrom, to a Adaś biedny, to tam tego zawsze. Jak zacząłem przyjeżdżać S trzynaście, to zacząłem mieć ciężko, nie? Bo a, za małolat, nie? Sportowy wóz i w ogóle już wszystko co najgorsze. Tu jest też problem taki, że ciągle ci mało. Jeśli sam nie zatrzymasz się na jakimś etapie, w sensie, wiesz, powiesz ci, okej, powiesz, okej, te trzysta koni jest naprawdę wystarczające, ale wiesz, fajnie mieć czterysta, fajnie mieć pięćset. Jasne, do pięciuset już trzeba zmieniać głowicę, wypada jakąś kuciznę wrzucić, a przy okazji rewizję silnika zrobić i tak dalej, i tak dalej. Ale mm, trzeba wyznaczyć sobie barierę, kiedy powiedzieć stop, bo tuning to taka choroba, która się nie kończy i ciągle można coś zmieniać i można to władować tak kosmiczne pieniądze, a nigdy nie zakończyć swojej pracy, że w pewnym momencie człowiek skalkuluje orientacyjnie tyle, ile wydał i powie, o kurde, w tych pieniądzach to mógłbym mieć już na przykład N S X-a.
Się udało.
I mógłbym wymienić wiele takich osób, które, które, że tak powiem, popłynęło, bo ja też tak popłynąłem i zrobiłem milion zbędnych modyfikacji, które później odkręcałem, bo się okazało, że jednak to nie było najlepsze wyjście. W drugą stronę zaś, kurczę, no, póki człowiek się nie oparzy, to nie wie, że to jest gorące, więc, więc faktycznie te cele najlepiej sobie wyznaczyć po to, żeby też nie błądzić zbędnie, bo czasem to kosztuje więcej pieniędzy niż, niż nam się zdaje.